Witaj w przestrzeni Estetyczne Rozmowy Akademii Estetik. Miejsca, w którym profesjonaliści rynku beauty oraz medycyny estetycznej otrzymują najlepszą wiedzę z obszarów medycyna estetyczna, nowoczesna kosmetologia, zarządzanie biznesem beauty. Rozgość się wygodnie i posłuchaj naszych ekspertów. Po więcej informacji sięgaj codziennie w naszym świecie online www.akademiaestetik.pl i sociale o tej samej nazwie. Do usłyszenia w wirtualnej przestrzeni. Magdalena Wójcik. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Estetyczne rozmowy, obiecany odcinek, taka pigułka beauty z panią doktor Aleksandrą Żerdzińską, autorką książki Kobieta kontra czas. Witam serdecznie Pani Olu.
Dzień dobry.
Pani Olu, ponieważ tutaj wydzieramy czas, <laughs> wychwytujemy czas pomiędzy pacjentami, więc ja bardzo szybko będę chciała tutaj dowiedzieć się o Pani poradę, podpowiedź o tej magicznej piątce, która sprawia, że będziemy młode, piękne i ten czas będzie sprzyjał.
Ja myślę, że przede wszystkim musimy być ze sobą szczere. Nie ma jednego magicznego kremu, nie ma jednego magicznego zabiegu, który spowoduje, że nagle będziemy 5 czy 10 lat młodsze. To wszystko jest taki zestaw czynników.
Nie ma, <laughs> naprawdę.
No, <laughs> jest kilka elementów, które jeżeli połączymy, to możemy spowodować, że ten czas będzie na nas płynął bardziej łaskawie i trochę wolniej. I ten czas wiemy, że płynie, nie mamy na niego wpływu. Natomiast ja mam taką ideę pielęgnacji, którą nazywam także ideą minimalizmu kosmetycznego, którą nazywałam Wielką Piątką Kobiety kontra czas. Dlatego, że jestem przekonana, że te 5 elementów pielęgnacji jest nam niezbędne, żebyśmy niezależnie od wieku mogły pięknie i zdrowo wyglądać w swojej skórze. I ja myślę, że Pani Magdo, nawet jeżeli Pani nie dotarła jeszcze do 15 rozdziału mojej książki, to jako element pierwszy Wielkiej Piątki, jak Pani myśli, co jest tym numerem 1? Z dermatologicznego punktu widzenia?
Znaczy ja stawiam na filtry, na protekcję.
Dokładnie, tak. Także pierwszy element Wielkiej Piątki Kobiety kontra czas to jest oczywiście fotoprotekcja. I tutaj zwracamy uwagę na to, że krem z filtrem to nie jest krem na wakacje, kiedy wyjeżdżamy, kiedy słońca trochę więcej za oknem, tylko jest to preparat, który stosujemy 365 dni w roku, który zawiera ochronę przed ultrafioletem typu A i B, ale co ważne, teraz jak tutaj siedzimy przed ekranami czy komputerów, czy telefony mamy przy twarzy, to oddziałuje na nas światło niebieskie. Także warto, żeby w tych kremach, które mają filtry, pojawiała się także ochrona przed światłem niebieskim oraz ochrona przed podczerwienią.
Mhm.
I najlepiej, jeżeli taki krem jest jednocześnie kremem pielęgnacyjnym, czyli żeby sobie uprościć tą naszą rutynę, bo wszystkie mamy za mało czasu, a on płynie nieubłaganie, to ja zachęcam moje pacjentki, żeby każdego dnia, niezależnie od pory roku, niezależnie od tego, czy siedzą w domu, czy wychodzą do pracy, nakładały krem pielęgnacyjny, który zawiera pełną ochronę przeciwsłoneczną.
Tak. Czy to musi być 50 zawsze? Tak?
Absolutnie nie. Myślę, że 30 przez cały rok jest wystarczająca.
Mhm.
Natomiast jeżeli wyjeżdżamy w słoneczne rejony, to warto wtedy krem z filtrem 50 zakupić. No i pamiętajmy też, że jeżeli to słońce operuje bardzo mocno o powtarzaniu tej aplikacji kremów z filtrem, aczkolwiek jako dermatolog i kobieta, która jest także bardzo aktywna sportowo, to nie wyobrażam sobie aplikacji kremów co 2 godziny. My tak mówimy, że co 2 godziny, co 2 godziny, ale ja chyba nie znam wiele osób, które nakładają kremy z filtrem co 2 godziny.
Tak. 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 Ja cieszę się, że też pani o tym mówi, dlatego że to właśnie ma być urealnione. No nie twórzmy mitów, tylko urealniajmy to wszystko.
Dokładnie.
I ja powiem tak też z mojego doświadczenia, że absolutnie jest do 30 roku albo tam 32, 3 lata, to mam wrażenie, że jeszcze skóra dużo tam nam pozwala, wybacza.
Dokładnie.
I to jest tak, że nie do końca kobieta rozumie, o czym, nie zawsze kobieta rozumie, o czym my mówimy, chyba że ma już jakieś przebarwienia związane z hormonami.
Okej.
Natomiast ja widzę, jak gigantyczną różnicę osiągnęłam właśnie dzięki temu, że ja bardzo pilnuję na twarzy właśnie tych filtrów, bardzo, bardzo, gdzie w ogóle nie mam tendencji do poparzeń, ale w pewnym momencie powiedziałam sobie nie, moment, halo, coś mogę zrobić dla siebie i zaczęłam je stosować. I widzę bardzo dużą różnicę między sobą a osobami w moim wieku, które takiej właśnie, jak widzą, a wiesz co, ja nie, ja lubię mieć to słonko na twarzy. No to jest bardzo polskie w ogóle, bo to wynika z naszej szerokości geograficznej, że tego słońca nam brakuje, więc to słońce zapodajemy. Ale naprawdę stosowanie filtrów bardzo się opłaca na przyszłość. To widać w przyszłości.
Dokładnie, dlatego że dopiero po czasie ten skumulowany efekt tych promieni słonecznych widać na naszej skórze.
Tak.
Czyli my możemy do 35-40 lat jeszcze nie mieć żadnych przebarwień, ale nagle, nawet jeżeli nie bierzemy żadnych hormonów, już nie jesteśmy w ciąży, to pojawia się na przykład na naszym dekolcie taki wygląd, ta skóra się staje taka pstra, odbarwienia są koło przebarwień.
Tak. Mhm.
I ja zawsze mówię tak pacjentkom, Trochę, żeby zapamiętały, używam słowa, że te nasze melanocyty z wiekiem głupieją. Po prostu przez to, że były przewlekle narażone na promieniowanie słoneczne, to one z wiekiem jakby z jednej strony czasami w jednych miejscach produkują więcej tego barwnika, a w drugich miejscach produkują go mniej.
Mhm.
I nasza skóra staje się taka pstrokata.
Tak.
Także zachęcam moje pacjentki do stosowania kremu z filtrem już od 20 roku życia, ale także pacjenci z problemem trądziku, jeżeli szczególnie mają zmiany aktywne z tendencją do zostawiania przebarwień pozapalnych, to jako ten najważniejszy element codziennej porannej pielęgnacji, oprócz umycia zębów, krem pielęgnacyjny, który zawiera pełną ochronę przeciwsłoneczną. To jest najważniejszy kosmetyk przeciwzmarszczkowy, bo my często myślimy, że musimy mieć jakieś specjalne kremy przeciwzmarszczkowe, że one mają jakieś cudowne eliksiry. Nie, najważniejszy krem przeciwzmarszczkowy to jest, tak jak Pani powiedziała, krem z filtrem.
I co mamy na miejscu drugim?
Preparaty nawilżające, czyli tak zwany element drugi Wielkiej Piątki Kobiety kontra czas, to jest nawilżanie. I teraz w zależności od tego, jaką mamy skórę, czy mamy skórę suchą, czy przetłuszczającą się, czy mieszaną, to jedne kremy nawilżające będą zawierały więcej takich składników wiążących wodę, czyli takich hydrofilowych, będą zawierały więcej gliceryny, kwasu hialuronowego, jakichś innych cukrów, trehalozy, a inne kremy będą zawierały więcej takich składników okluzyjnych, lipidowych, czyli tworzących taki indywidualny film na naszej skórze. To mogą być oleje, to może być skwalan, to mogą być różne masła. Także krem nawilżający dobrany do potrzeb skóry z przewagą składników nawilżających czy takich natłuszczających. To musimy dobrać. Kiedyś było łatwiej, bo były kremy 20, 30, 40, 50 plus i te 50 plus były takie najbardziej tłuste, a te 20 plus były takie lekkie.
Mhm.
One były tak szybko się wchłaniały, miały taką lekką konsystencję i właśnie w tym młodszym wieku większość skór potrzebuje głównie takich preparatów na bazie kwasu hialuronowego, a starsze kobiety lubią takie gęste, bogate kremy, nieraz stosują oleje na twarz, bo po prostu im to służy.
Tak. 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 Tak, prawda. Co mamy na miejscu trzecim?
Numer trzeci to jest taki element pielęgnacji, który nazywałam oczyszczanie i złuszczanie. I tutaj oczyszczanie to używając tego słowa, mam na myśli dobrany do gustu, do tego, co ja lubię, preparat porządnie oczyszczający skórę. Jedni lubią olejki do mycia twarzy, inni wolą pianki myjące, jedni wolą żele, drudzy emulsje. Także w zależności od tego, co lubimy i po czym czujemy, że nasza skóra jest czysta, stosujemy do oczyszczania 2 razy dziennie i oczywiście nigdy nie pomijamy tego kroku. Natomiast złuszczanie To taki element, który także należy dopasować do potrzeb skóry. Wraz z wiekiem ten proces obrotu komórek naskórka ulega spowolnieniu. Czyli normalnie co 28 dni jakby możemy powiedzieć, że nasz naskórek się wymienia.
Mhm.
Ale z wiekiem ten proces jest spowolniony i dlatego robią nam się powierzchowne przebarwienia, ta skóra jest szorstka, pogrubiała. Więc żeby ten proces wspomagać, warto stosować preparaty złuszczające. I znowu skóra naczyniowa z trądzikiem różowatym, peeling enzymatyczny, skóra trądzikowa z poszerzonymi gruczołami łojowymi, na przykład tonik na bazie kwasu pirogronowego czy glikolowego 2 razy w tygodniu w formie takiego płynu do przetarcia skóry.
Mhm.
Są takie osoby, które robią peelingi gruboziarniste czy drobnoziarniste. Nie wszystko naraz, bo to też trzeba wiedzieć, że jeżeli my przesadzamy z tą pielęgnacją i stosujemy zbyt dużo tych produktów, to co się dzieje?
Tak.
Wzrasta ilość alergii kontaktowych, nietolerancji, nadwrażliwości skóry. Także w zależności od potrzeb skóry najlepiej pod czyjąś kontrolą, czy kosmetologa, czy lekarza medycyny estetycznej, element złuszczania warto do swojej pielęgnacji włączyć. Ja jestem fanem peelingów na bazie, czy toników na bazie kwasów, czyli tonik z kwasem pirogronowym. Nawet taki stworzyłam w swojej serii kosmetyków z 5% kwasem pirogronowym, mlekowym i niacynamidem.
Mhm.
Stosuję 2 razy w tygodniu do przemycia skóry.
Miejsce numer 4.
To antyoksydanty. Antyoksydanty, czyli takie wyciągi roślinne, które mają za zadanie zlikwidować na powierzchni skóry nadmierną ilość wolnych rodników. To są takie małe, niestabilne cząsteczki tlenu czy azotu, które powodują takie niekontrolowane zniszczenia. Uszkadzają nasze melanocyty, co powoduje, że one zaczynają produkować więcej barwnika.
Mhm.
Wolne rodniki mogą niszczyć włókna kolagenowe, powodując, że nasza skóra będzie szybciej się starzała, będzie szybciej wiotka. Mogą niszczyć komórki matki, czyli fibroblasty, komórki, które w skórze odpowiedzialne są za produkcję kwasu hialuronowego, elastyny czy kolagenu. Także ten stres oksydacyjny, który non-stop ma miejsce na naszej skórze i powstające wolne rodniki, warto zmniejszać ich ilość, stosując właśnie czy to różne serum, czy kremy zawierające czy to witaminę C, czy witaminę E, czy trokserutynę. No wiele jest tych takich antyoksydantów, które możemy znaleźć w kosmetykach. Jednocześnie nie zapominajmy, że to jest takie działanie od zewnątrz i od środka ta dieta bogata w antyoksydanty także jest bardzo ważna.
Pani Olu, ja od razu tak wspomnę, bo to jest taki dobry moment, że my na pewno po 2:24 tak szybko musimy umówić kolejne spotkanie, żeby właśnie trochę też przybliżyć Więcej informacji na temat właśnie pielęgnacji, dlatego że mam pełną świadomość, że jeżeli pani podjęła się wyzwaniu, jakim jest stworzenie własnych kosmeceutyków w oparciu właśnie o wiedzę, o to, co działa, co nie działa, to naprawdę to zasługuje na oddzielne jeszcze spotkanie, więc to jest temat niewyczerpany i tutaj musimy do niego wrócić. I numer 5.
No, numer 5 to oczywiście retinoidy, to jest taki popularny temat, kremy z retinolem, z retinalem, a może z roślinnym bakuchiolem. Natomiast to jest ta kolejność w tej wielkiej piątce. Nie można powiedzieć, że coś jest najważniejsze, coś jest najmniej ważne. Niemniej jednak retinol czy kwasy do pielęgnacji powinniśmy włączać na samym końcu. Czyli jeżeli mamy dobrze dobrany krem nawilżający, który zapewnia komfort naszej skórze, mamy krem fotoprotekcyjny, który stosujemy codziennie, taki, który lubimy, stosujemy z przyjemnością, to możemy pomyśleć o włączeniu retinoidów, czyli substancji, które jako jedyne mają mnóstwo badań pokazujących nie tylko, że będą spowalniać objawy upływającego czasu, ale mogą nam też ten zegar biologiczny naszej skóry troszeczkę cofnąć, czyli nasza skóra będzie wyglądała rzeczywiście i będzie młodsza. Także piąty element pielęgnacji warto włączyć, ale są to preparaty, które mają potencjał drażniący i które należy włączyć bardzo umiejętnie i ostrożnie. Oczywiście najlepiej w okresie zimowym, ale o tym, że właśnie retinoidy nie są tylko preparatami do stosowania na jesień, na zimę, myślę, że porozmawiamy w następnym odcinku, bo to też warto o tym powiedzieć, że retinol czy retinal to jest preparat z takim, czy kosmetyk z takim składnikiem ja stosuję cały rok.
Tak.
Z tym, że robię to rzadziej w okresie właśnie wiosenno-letnim.
Mhm. Absolutnie tak. Ja się bardzo już cieszę na to nasze kolejne spotkanie i chcę tylko przekazać wszystkim słuchaczkom, słuchaczom, że rozmawiałyśmy właśnie przed samym rozpoczęciem nagrań, że dla wszystkich słuchaczy, jeżeli będą chcieli więcej poczytać na ten temat, uzupełnić sobie właśnie swoją wiedzę na temat pielęgnacji, na temat dbania o siebie, na temat właśnie tego, co zrobić, żeby czas był po naszej stronie lustra, to mamy niespodziankę właśnie w postaci takiego bonusu, takiego prezentu tutaj od pani doktor. 20% z kodem estetycznie, przepraszam, estetycznie z kodem
Estetyczne.
estetyczne, <laughs> tak. Ale to dlatego, że to nic nie było wcześniej, nie wiem, ustawiane, ani aranżowane. To jest absolutnie spontaniczna gdzieś taka niespodzianka, estetyczne. Z kodem to jest 20%, które otrzymujecie właśnie przy zakupie na produkt, książki, ale też inne produkty, które są właśnie dostępne.
Na stronie, tak, to może jeszcze tutaj Dermadance, tak, bo taka tańcząca skóra.
Tak, tak, Dermadance.
Mhm.
Dermadance, jest jak ładnie. <laughs> Dermadance.
Tak, tak, bo ja uważam, że ta pielęgnacja to powinien być taki przyjemny taniec dla naszej skóry.
No. Mhm.
Także stąd ten pomysł na nazwę.
Tak. Bardzo ładny.
Całej serii kosmetyków i także nazwa strony, na której książkę Kobieta kontra czas można znaleźć i zakupić.
Bardzo ociepliła mi się ta nazwa teraz. Powiem <laughs> tak, dlatego że ja nie połączyłam właśnie, jakby naturalnie to nie przyszło tak do mnie, a teraz bardzo tak właśnie, tak.
Najpiękniejszy ruch, prawda? Taniec.
Pięknie dziękuję pani Olu. To było fantastyczne nasze spotkanie. Za krótkie, zdecydowanie. Ja tutaj składam <laughs> reklamację, ale wiem, że pacjent już czeka, więc żeby ten czas był dla niego, z dużym szacunkiem i podziękowaniem i gratulacjami za taką pracę, którą pani włożyła właśnie w budowanie świadomości kobiet i wsparcie dla kobiet. Także wszystkiego dobrego, zdrowych, wesołych świąt.
Ja również Pani Magdo dziękuję i gratuluję świetnego podcastu, który słucham z wielką przyjemnością i pewnie dzisiaj będę też słuchała rozmowy z trychologiem, to także temat bliski dermatologom, także wszystkie odcinki, także te poświęcone prawu czy marketingowi, czy właśnie takie specjalizacje pokrewne stricte medycynie estetycznej są wartościowe, także gratuluję również tego przedsięwzięcia i dziękuję, że mogłam się znaleźć z Panią na antenie.
Pięknie dziękuję i zdrowych, pogodnych świąt i szczęśliwego nowego roku. Widzimy się w 2024 roku. Ja mam normalnie gęsią skórkę, bo to jest nasze ostatnie spotkanie właśnie w 2023 i tak.
I zakończyłyśmy wspólnie.
Pięknie dziękuję i do zobaczenia w takim razie. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję. Dziękuję. Do